Ja się nie dziwię.
Dobra, możecie wjeżdżać w sumie. Otwieram drzwi, patrzę wam żółty. Od środka.
Oj,
Orzesz, kurde, skubaniec. Od środka jeden. Ile najdów leci?
Dwóch od środka.
jeden jest dwa na respa City.
Nie.
Lecę drzwi! O, skubany, no! Drzwi jest jeden.
Jeden od respa. LOL!
Nice.
No, nice! Pięknie! <laughs> Zajebiście, stary.
O kurwa.
Co zrobił?
Co to było?
Kurde, ej, stary, ja biorę twój profil, dostajesz ode mnie dostajesz do takiego skina, stary, czekaj.
Ej, aż się podnieciłem, kurwa. O ja pierdolę.
Wygraliśmy? Coś się stało?
Ja sobie zapisuję twój Steam, stary. Kurde, blade.
Patrycja najlepsza.
O ja pierdolę, nie wierzę.
To było słabe. 2 na 10.
Dobra, teraz na...
Nie wiem, jak się
<laughs>
Skraca.
kierować.
Na lewo, pod wentu. Dwóch pod wenta. A!
Ja pierdzielę!
A.
<laughs> Jak to ugrał?
Chodźcie wentami na B.
Oj.
No skubany.
Wentami na B, dawajcie, wejdziemy. Dawajcie na B, wentami.
A, na B.
No spoko, ja pójdę sobie do głównego wejścia.
Leży jeden wentowany.
Patrzę na to,
Pięknie.
Nice.
patrzę na środek.
Ej, no nie mogę.
Łącznik, łącznik jest.
Na górze.